Słuchajcie, elegancja nie wymaga fortuny, ale są ubrania, które mają tę magiczną moc transformacji. Chociaż wiele kobiet wydaje tysiące na zabiegi, by wydawać się wyższe, ja odkryłam, że sekret tkwi w garderobie. Jest ogromna, wręcz uderzająca różnica między włożeniem byle jakich spodni, a wyborem pary, która została stworzona, by podkreślać atuty twojej sylwetki. Dziś pokażę Ci 9 rodzajów spodni, które nie tylko optycznie wydłużą Twoje nogi, ale też nadadzą Ci ten szyk, jakbyś właśnie wysiadła z prywatnego odrzutowca. Spodnie numer 9. Szerokie spodnie garniturowe, pantalony. Pantalony z lejącej się tkaniny to element, który diametralnie zmienia Twój wygląd, ponieważ ich prosty i długi fason tworzy ciągłą linię od nóg aż do ziemi, dając iluzję tych kilometrycznych nóg, które tak bardzo uwielbiamy. Strukturalna tkanina utrzymuje nienaganny kształt, a garniturowy krój natychmiast dodaje wyrafinowania, zwłaszcza w neutralnych odcieniach, takich jak czerń, granat czy karmel. Dla pań o węższych biodrach postaw na modele z zakładkami z przodu lub kieszeniami po bokach, które dodadzą objętości w sam raz. Dla tych z szerszymi biodrami wybierz pantalony gładkie z przodu i z wysokim stanem, które doskonale równoważą sylwetkę. W połączeniu z beżowymi szpilkami typu skarpin i białą jedwabną koszulą stworzysz idealny look na spotkania biznesowe czy ważne prezentacje. Wymień je na złote sandały i lnianą bluzkę na niedzielny obiad rodzinny lub wypad na zakupy. Zyskasz maksimum komfortu i elegancji. Jeśli te spodnie wydały Ci się rewelacyjne, pokochasz to, co zaraz zobaczysz. Spodnie 8. Proste dżinsy z wysokim stanem. Proste dżinsy z wysokim stanem potrafią zdziałać cuda z Twoją sylwetką, ponieważ jednocześnie wydłużają tułów i nogi, tworząc bardziej wyważone i eleganckie proporcje. Bardziej strukturalny denim utrzymuje fason przez cały dzień, a proste lub lekko rozszerzane nogawki sięgające kostki tworzą ciągłą linię, która wysmukla każdą figurę. Jeśli masz krótsze nogi, wybierz modele bez podwinięć na dole i w ciemnych odcieniach, takich jak indygo lub czerń, które wizualnie wydłużają. Dla wysokich kobiet dżinsy z jaśniejszym praniem na udach i ciemniejszym po bokach stworzą efekt wydłużenia nawet u osób o już uprzywilejowanym wzroście. Połącz je z balerinami ze szpiczastym noskiem i oversize'ową marynarką na dzień pracy pełen spotkań. Albo zmień je całkowicie, zakładając białe sneakersy i koszulkę z nadrukiem na niedzielne popołudnie do kina lub na kawę z przyjaciółkami. Ale zanim przejdziemy dalej, powiedz mi w komentarzu, z jakiego miasta oglądasz i koniecznie zasubskrybuj kanał. Spodnie 7. Wide leg, szerokie nogawki. Czy zauważyłaś, jak pionowe pasy tworzą potężny efekt optyczny? Spodnie wide leg w paski są prawdziwym sprzymierzeńcem w wydłużaniu nóg, ponieważ pionowe linie kierują wzrok w górę i w dół, dając to wrażenie nieskończoności. Szeroki krój od bioder aż do samego dołu dodaje ruchu i elegancji, zwłaszcza w lekkich tkaninach, takich jak len czy krepa. Dla kobiet średniego wzrostu cienkie i rzadko rozmieszczone pasy w kontrastowych kolorach, jak biel i granat, maksymalizują efekt wydłużenia. Dla niższych pań wybierz pasy ton w ton, np. czerń i szarość, które wydłużają bez poziomego przecinania sylwetki. Skórzane mokasyny i dopasowany sweterek stworzą nienaganny look na dzień w pracy lub ważne spotkanie. Zamień je na sandały na rzemykach i jedwabny top na romantyczną kolację lub luźne przyjęcie urodzinowe. Spodnie numer 6. Flare, dzwony. Spodnie flare z wysokim stanem to czysty glamour, ponieważ natychmiast tworzą efekt klepsydry, wysmuklając talię i wydłużając nogi dzięki fasonowi, który rozszerza się od kolan. Lekko elastyczna tkanina modeluje biodra bez ich zbytniego opinania, a rozszerzenie na dole równoważy proporcje, nadając ten szalenie szykowny, a wciąż modny styl lat 70. Dla kobiet o szerokich ramionach flare równoważą odwrócony trójkąt, dodając objętości na dole. Dla tych z masywniejszymi nogami modele w ciemnych kolorach z umiarkowanym rozszerzeniem maskują i wydłużają jednocześnie. Buty za kostkę na ukrytym obcasie, schowane pod nogawką i golf stworzą super elegancki look na wydarzenie zawodowe lub wykład. Zamień je na sandały na platformie i crop top na wieczór w teatrze lub specjalne spotkanie. Podobają Ci się dotychczasowe opcje? Spodnie numer 5 zaskoczą Cię jeszcze bardziej. Spodnie 5. Proste lniane z kantem. Nigdy nie lekceważ mocy dobrego, wyraźnego kantu. Proste lniane spodnie z zaprasowanym kantem to ponadczasowy klasyk, ponieważ tworzą idealną pionową linię, która błyskawicznie wydłuża nogi. Len dodaje tego wrażenia beztroskiego luksusu, a prosty krój, ani zbyt dopasowany, ani zbyt szeroki, pasuje do każdego typu sylwetki z naturalną elegancją. Dla osób ze szczuplejszymi nogami jasne odcienie, takie jak beż, off-white lub miętowa zieleń, dodadzą subtelnej objętości. Dla tych, którzy chcą ukryć uda, odcienie terakoty, bordo lub mchu zielonego są idealne dla uzyskania minimalistycznego i wyrafinowanego efektu. Skórzane mule i męska koszula z podwiniętymi rękawami stworzą idealny wygląd na dzień pracy lub spotkanie z klientami. Zastąp je płaskimi sandałami na rzemykach i bawełnianą bluzką na niedzielny brunch lub wypad do księgarni. Spodnie 4.
Jogger. Kto powiedział, że komfort nie może być elegancki? Satynowe spodnie jogger łamią wszelkie zasady, ponieważ łączą w sobie to, co najlepsze z obu światów. Wygodę gumki w talii i kostkach ze wyrafinowanym połyskiem satyny. Lejący się fason tworzy efekt ruchu, który maskuje wszelkie niedoskonałości, a nieco krótsza długość eksponuje kostki, uważane za nową, seksowną strefę. Dla osób z szerszymi biodrami, joggery w ciemnych odcieniach, takich jak benzyna lub burgund, z cienką gumką w talii, minimalizują objętość. Dla kobiet z prostszymi nogami, modele z bocznymi kieszeniami lub plisowanymi detalami dodają wymiaru i tekstury. Sandały na cienkich rzemykach i strukturalna bluzka zamienią te spodnie w nienaganny look na wernisaż lub kreatywne spotkanie. Zmień je na minimalistyczne białe sneakersy i podstawową koszulkę na spacer w parku lub późne śniadanie w modnej cukierni. Spodnie 3. Cropped. Skrócone. Ciekawy paradoks. Proste spodnie cropped mogą wydłużyć nogi, jeśli są dobrze dobrane, ponieważ odpowiednia długość, tuż nad kostką, odsłania najsmuklejszą część nogi, tworząc iluzję wydłużenia. Garniturowy krój z wysokim stanem podkreśla sylwetkę, a przestrzeń między dołem spodni a butem tworzy wizualną przerwę, która przyciąga uwagę do wybranego obuwia. Dla niższych kobiet wybierz modele monochromatyczne w połączeniu z butami w tym samym kolorze dla ciągłego efektu. Dla tych z bardziej masywnymi łydkami zdecyduj się na modele lekko szersze na dole, z prostym krojem. Szpilki ze szpiczastym noskiem, skarpę i jedwabna bluzka z kokardą pod szyją stanowią idealny zestaw na dzień negocjacji lub ważną rozmowę kwalifikacyjną. Zastąp je butami w stylu Mary Jane i sweterkiem na popołudniową herbatę lub wizytę w galerii sztuki w niedzielę. Spodnie numer 2. Dżinsy bootcut. Dżinsy bootcut w ciemnym praniu to uniwersalny element, który pasuje każdej kobiecie, ponieważ krój lekko rozszerzający się od kolan równoważy biodra i tworzy wydłużoną, pionową linię. Ciemny denim natychmiast dodaje wyrafinowania i maskuje wszelkie nierówności, a ponadto łatwo przechodzi z dnia w noc dzięki prostym zmianom akcesoriów. Dla osób o krótszych nogach modele bez tylnych kieszeni i z nogawką zakrywającą część obcasa tworzą wizualną ciągłość. Dla kobiet z pełniejszymi udami bootcut równoważy objętości, lekko otwierając się za kolanem. Czerwone szpilki i wzorzysta jedwabna bluzka stworzą nienaganny wygląd na dzień prezentacji lub spotkanie z zarządem. Zamień je na sandały na sznurkowym klinie i bawełnianą bluzkę na spacer na targ rękodzieła lub niedzielny obiad rodzinny.
Spodnie numer 1. Lejące się palazzo, absolutny zwycięzca w kategorii elegancji. Lejące się spodnie palazzo z podkreśloną talią dają ten dramatyczny i wyrafinowany efekt, ponieważ super szeroki krój tworzy ruch podczas chodzenia, a zdefiniowana talia modeluje sylwetkę. Lekka, dobrze układająca się tkanina, taka jak krepa lub jedwab, ślizga się po ciele, maskując wszelkie problematyczne obszary i nadając ten eteryczny wygląd godny czerwonego dywanu. Dla kobiet o pełniejszych kształtach postaw na modele z delikatnymi zakładkami wychodzącymi z talii, które elegancko pomieszczą biodra. Dla tych z bardziej prostą sylwetką palazzo z paskiem z tej samej lub kontrastowej tkaniny stworzą krągłości tam, gdzie ich nie ma. Minimalistyczne sandały na średnim obcasie i koronkowa bluzka tworzą wyrafinowany zestaw na uroczystą kolację lub formalne wydarzenie. Zastąp je espadrylami i strukturalnym topem na spacer nad morzem lub obiad w restauracji na świeżym powietrzu. Prawdziwa transformacja Twojego wyglądu nie zależy od tego, ile wydajesz, ale od tego, jak wybierasz swoje ubrania. Tych 9 par spodni udowadnia, że małe detale robią całą różnicę między wyglądem przeciętnym a wyrafinowanym. Sekret tkwi w proporcjach, fasonie, a przede wszystkim w pewności siebie wynikającej ze świadomości, że nosisz coś, co podkreśla Twoje ciało dokładnie takie, jakie jest. Nie chodzi tylko o wydłużanie nóg, ale o stworzenie obecności, która komunikuje elegancję bez konieczności wypowiadania słowa. Powiedz mi w komentarzu, które z tych spodni są Twoimi ulubionymi, używając słowa elegancja. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i udostępnić ten film przyjaciółce, która zawsze pyta Cię, gdzie kupujesz swoje ubrania. Pamiętaj, że styl nie ma rozmiaru, wieku ani ceny, ma postawę. Do następnego wideo z kolejnymi poradami, jak olśniewać z klasą, nie wydając majątku.